Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku kanału EquusTV. Dzisiaj przyjechaliśmy z ekipą na szkolenie do Stajni Kowalewice. Szkolenie prowadzi sam Tomas Barta. Wyśmienity jeździec westernowy, wielki pasjonata, sportowiec, szkoleniowiec, sędzia również. Jego konikiem takim jest przede wszystkim Reined Cow Horse oraz cutting. Ma swoje rancho na Węgrzech. Prowadzi swój team, T B Cow Horse Team. Startują na arenie europejskiej i dzisiaj jesteśmy tutaj. Będziemy cały weekend bacznie obserwować jego pracę. Z tego co wiem, ma duży dar przekazywania wiedzy, także ci kursanci, którzy czynnie biorą udział w warsztatach, na pewno wyjdą stąd bogatsi.
Bardzo malutkie, a ty nie masz nic w rękach. To znaczy ja ją, ja ją bierze tą ręką, a puszczę, a ona tu głowę trzyma sama dalej. Używam wewnętrznej ostrogi,
Cześć, jeszcze raz witam Was. Bierzemy udział w szkoleniu z Tomasem Bartą. Tomas specjalnie na, dla nas, dla kanału EquusTV zgodził się z nami chwilkę porozmawiać. Ja bym chciała, żeby bardzo Cię prosić o to, żebyś opowiedział, jak to się zaczęło, Twoja cała przygoda z końmi.
Cała ta droga.
No właśnie.
<laughs> O, to jest na cały dzień. No. Słuchaj, ja to troszkę skrócę. Zaczęło to tak, że jak byłem malutki chłopak, tak moja mama jeździła na koniu. A no, ona była, e, mieszkała w Pragę, jeździła na koniu w takim tam klubie jeździeckim, nie?
A, widzisz, to...
A brała mnie zawsze ze sobą. Tak, no.
A ile miałeś lat?
A mnie, ona mnie zaczęła brać od tych pięciu lat, że <clears throat> jak ja się urodziłem, tak ja byłem sparaliżowany na połowę ciała, komplet. Nie chodziłem.
O.
No, a od, od, od mych czterech latach jeździłem do sanatorium aż do dwunastu lat mego życia. A oni mnie nauczyli chodzić.
Ale konie też tobie w tym pomogły.
No, a ten primar powiedział mamie, wasz syn musi jeździć na koniu, pak będzie normalny.
No właśnie.
<laughs> No, a ona musi jeździć, ja nie chcę.
No. Cała rodzina jeździła konno? Mieliście?
To tylko moja mama, no.
Tylko mama. A powiedz mi tak, no i co? I tym chłopcem jeździłeś konno. Mama trochę zmusiła, ale w pewnym momencie pokochałeś tą jazdę.
Tak, tak, zmusiła mnie, no a, a powiedziała potem, chodziłem do szkoły, nie, tak dalej, jeździłem troszkę z nią, to troszkę mnie nauczyła, tak. No a e, potem jak zrobisz tu szkołę, musisz gdzieś iść, nie, do innej szkoły, nie, taka średnia szkoła. No, mama, ty musisz iść do szkoły, do tej średniej, tej, tej gospodarki, nie, gdzie jest matura.
Mhm.
Ja mówię, dobra mama, idę, no.
Mhm.
No to musiałem zrobić egzamin taki ten wstępny, nie.
Mhm.
A nie, ale ja ten wstępny egzamin nie zrobiłem, był źle, nie, dlatego mnie nie zabrali do tej szkoły. No, mama, no widzisz, nie, zabrali, tak teraz musisz iść do tej drugiej szkoły, coś na pewno druga, a to, to jest szkoła dla tych koni, to jest taka szkoła jeździecka w Kladrubach nad Labem w Czechach, nie.
Mhm.
To jest trzy i pół roku, a tam uczą praktycznie, gdyż wychodzisz z tej szkoły, jesteś berajta angielskiej jazdy, jeżdżenia, skoków i, i e, wozotajstwa.
Mhm. I to był ten moment, kiedy bakcyla już złapałeś, czy nie?
Tak, nie, to jeszcze nie był ten moment, to był ten moment, że ja tam musiałem iść.
To jeszcze nie.
Tylko musiałem iść.
Musiałeś cały, cały czas...
<laughs> Dobra, no idę, no. A <laughs> szedłem do tej szkoły, byłem w tej szkole, a w ten praktycznie ten pierwszy rok był bardzo, bardzo trudny, że oni, oni, oni w tej szkole se...
Nie uczyli tego, co powinni, twoim zdaniem pewnie.
Nie, nie, uczyli, uczyli, bardzo, bardzo, bardzo dobrze, ale tam to była twarda szkoła, bardzo twarda.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Muszę jeździć, nie miałeś inne wyjście. Oni tam było ile młodych koni do, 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 do zajeżdżenia, musimy na nich jeździć, spadywałeś co godzinę, co drugo. Jo, było bardzo twarde, a to wytrzymać, to było trudne.
Ale to była nauka stricte was uczono, czy wy też uczyliście konie? Już takie zajazdki pierwsze były?
Też, my, oni uczyli nas, a myśmy uczyli te młode konie, zajeżdżaliśmy tych młodych koni, że tam, tam było w ten czas, jak ja byłem w Kladrubach, było pięćset koni. A było do, do zajeżdżania było minimum sto koni do zajeżdżania co w roku, nie?
Mhm.
Dlatego oni używali tych uczniów z tej szkoły do zajeżdżania tych koni.
O, mhm, mhm.
Oni popadali, spadywali, nie?
Ale tak nabrałeś doświadczenia i dzięki temu teraz tak...
Nauczy... Tak, dokładnie, dokładnie. Tak, tam brałem bardzo doświadczenia, co tyczy e, angielskiej jazdy.
Mhm.
Nauczyłem się jeździć e, skoki, ujeżdżenie, a spodobał się bardzo ujeżdżenie. W ten czas, w ten czas, w ten czas, nie?
To by... Tak.
Spodobał bardzo ujeżdżenie, jak chcę jeździć ujeżdżenie, będzie ujeżdżeniowiec, nie chcę skakać.
No a <clears throat> potem co? Po tej szkole, po Kladrubach, no zrobiłem jeszcze maturę.
Mhm.
No a mama, to ty musisz jeszcze na studia, do, na uniwersytet.
Mhm. Ta mama to, ta mama to była kluczowa w twoim <laughs> życiu.
O, dobra. <laughs> No, no dobra, idę na ten uniwersytet.
No.
Szedłem na uniwersytet, byłem w szkole tej hospodarskiej uniwersytetu w Pragę. No a tam już byłem profesjonalistą, byłem bereiter zrobiony w Kladrubach, nie? Wszyscy widzieli tam w tej szkole, a, a ta szkoła zemiedzelska, ta, ta hospodarka nie miała w ogóle klub jeździecki w tej Pragę, nie?
Mhm.
A oni mówią, kurwa, macie bereita tutaj, z Kladrub, kurwa, to jest profesjonalista.
No, no widzisz.
Zróbmy klub. A zrobiliśmy klub jeździecki. A ten klub jeździecki w, tych, w tej szkole, tej uniwersytecie w Pragie jest, bez, jest jeszcze bez przerwy.
Cały czas.
Ten czas.
W zasadzie ty go założyłeś.
To ja założyłem.
O, pięknie.
<laughs> No, no.
E, a kiedy western?
W ten czas, w ten czas jakby ten klub jeździecki w tej Pragie, ja byłem na uniwersytet, taka ona, moja mama mówiła, ty chcesz być ujeździeniowiec, tak?
Nie podobało jej się to? <laughs>
No chcę, ja znam, nie, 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 po, po, no tak podobało.
Podobało jej się.
On mówi, ja mam bardzo dobrego kolegę w Pragę.
Mhm. Mhm.
A kto to jest? On, Paweł Turek.
Mhm.
Aha, on jeździł, on był najlepszy jeździec w Czechach w ten czas, nie? Taki, prawdą, nauczyciel najlepszy, nie? Musisz do niego. Dobra, idę. <laughs> No, <clears throat> poszedłem do Pawła Turka, to było w Czechach, w centrum Pragi, tam był ten klub jeździecki, gdzie mama moja jeździła wcześniej.
Mhm.
No, a on, poszedłem do niego, a mówię, że by chciał się coś nauczyć, nie? Jeździć więcej w jeźdzeniu, nebo coś takiego. A on mówi, patrzy na mnie, mówi, mam tu klub westernowy.
Mhm. Mhm. A co, spojrzał na ciebie i zobaczył inny potencjał.
Pięć, <laughs> pięć, pięć, pięć ludzi, co jeżdżą western z nami razem, a będziemy jeździć na film, będziemy robić kaskaderkę, wszystko myślę, chcesz to robić?
Mhm.
Pewnie, że tak, spróbuję. A w ten czas widziałem pierwszy raz westernowe konie, ale takie, to nie były kwotery, to nie było paintów, to w czas jeszcze nie było w ogóle, to były lata osiemdziesiąte, to był kurde komunizm jeszcze w Czechach, nie?
Mhm. Co to były za konie?
Byli Arabi, mieszanki, Arabami, coś takie mniejsze konie trochę, było ich sześć, a ja mnie też takie wytrzymałem, mniejsze, a oni byli ujeździenie nauczone, oni potrafili ciągi, oni potrafili zmiany lotne, oni potrafili piruety, stopy, nie, robeków się uczyło, no a chodzili na jedną rękę, a myśmy używali na, do filmu.
Ale też wytrzymałe takie, nie? Mhm. Mhm.
Jak był film jaki, oni potrzebowali koni ile, nie, albo potrzebowali coś, trzeba spadnąć z tego konia, nebo zatrzymać tego konia, nebo coś innego, zbroi jeździć.
Mhm.
To wszystko sme robili my, zarabialiśmy dużo pieniędzy w ten czas. No a jak po, potem, potem jak po tej rewolucji nie dostałem nic, zero, nie. No tak musiałem coś sobie wymyśleć, nie. No tak wziąłem dwóch koni, kupiłem wózek, a jeździłem w Pragę w tym, na brycz, z bryczko.
Mhm. Aha. Aha. Obwoziłeś turystów.
Tak, woziłem turystów, bo w te, w lata dziewięćdziesiąte pierwsze, a dziewięćdziesiąte drugie.
Bo potem tak wgłębiałeś się mocno już w sport, nie? Poszedłeś w ten sport.
Tak, a ja chciałem, zakochałem się do tego westernu bardzo, nie? A chciałem tylko to robić, nic, nic innego, nie? A nie wiedziałem jak to, jak dalej, nie? Tak raz byłem w jednym hotelu w Pragie, w centrum, a widzę taką, taki kawałek książki, coś, nie? Po niemiecku, nie? Patrzę, co to jest, a to było napisane Western Riding in Österreich, nie? To było praktycznie w Austrii, nie?
Mhm. Mhm.
No tam było bardzo dużo adres, imię, kto to robi, a tak dalej. No tak napisałem list do wszystkich tych ludzi, co tam, co tam napisane.
Mhm.
A tylko jeden list przyszedł z powrotem.
Ale pisałeś, bo ch- że chciałeś tam do nich jechać, do nauki.
Tak, pisałem tam, że tam chcę w tej stajni dla nich pracować. Im pomagać, nauczyć się więcej tego westernu, nie?
Mhm.
No, tylko jeden, jeden, jeden człowiek napisał z powrotem, nie list, on napisał w ten czas telegram.
I tylko jedni, jedni odpowiedzi. Mhm.
Telegram, wszyscy znają, co to jest, wcześniej taki, taki długi, <laughs> krótki.
Mhm. Mhm. <laughs>
No a tam było napisane tylko jedna rzecz.
Przyjeżdżaj. <laughs>
<laughs> Nie, nie po czesku, tam było napisane come as possible, Helmut.
Coming as possible.
Come as soon possible, yes, English.
Mhm.
<clears throat> W ten czas ja nie wiem, troszkę po angielsku, po niemiecku w ogóle nie. <clears throat> No, co zrobię? No, no dobra, jadę tam, no. No, pojechałem do Helmuta Schulza, do, do Austrii, to była taka pierwsza westernowa stajnia, gdzie się uczyłem praktycznie jeździć reiningowe konie, pleasure'owe konie, trailowe konie, westerningowe konie, wszystkie konie takie praktycznie, co teraz są tej konkurencji.
Mm. To był start sportu. Oni to, to już były sportowe konie.
To był start, to był start sportu, no tak, to były sportowe konie, tak.
Mhm. I tam zacząłeś startować w zawodach w Niemczech?
Nie, nie zacząłem sportować, Helmut w ogóle nie chciał, abych startował, nie? On, on wiedział, że ja potrafię <clears throat> mu wszystko zrobić.
No.
Potrafię wszystkie konie perfekcyjnie nauczyć. A on pojedzie na te zawody. <laughs>
A, cwaniaczek. <laughs>
On pojedzie na te zawody. No tak, tylko robiłem tych koni, a oni wygrywali, nie? A było tak fajnie, bo nam...
Ale miałeś swoją satysfakcję z tego przecież.
Tak, ja nie wiem, no ja, ja tam miałem cztery i pół roku, nie? cztery i pół roku, a e, potem mówię, Helmut, ja bym chciał do Stanów jechać.
Mhm.
On, jedź.
Chciał cię puścić, mimo tego, że taką robotę mu tam robisz.
Tak.
No.
On, jedź tam.
Mhm.
Zrobisz dla mnie dużo roboty, musisz jechać.
Super. No.
No. A dał mi taki adres. No, no tak poleciałem do Kalifornii.
I dokąd poleciałeś? Eee, tutaj o tej Kalifornii dużo opowiada nam Tomas na szkoleniu.
<laughs> Poleciałem do Kalifornii, był mój pierwszy, to było w latach dziewięćdziesiątym piątym. Poleciałem do Kalifornii. A jak stanąłem w Kalifornii, myślałem, że a, to jest stan dla mnie. To jest takie czucie miałem. Jak stanąłem tam w lotnisku w Kalifornii, kurde, to ja jestem w domu.
Mhm.
Tam pierwszy raz widziałem, jak się jeździ Working cow horse.
A, no właśnie, bo to wtedy tam już nie był sport, rozumiem, tylko to były ra rancha, byłeś rancherem, pomagałeś przy pra- Sport też.
No. To jest sport, to jest, to jest sport, to jest sport, to jest sport. Reining, ja, ale oni też jeździli working cow horse, nie?
A, właśnie.
No.
No opowiadaj o tym, bo to jest właśnie ciekawe. Ja bym chciała, żebyś nam wyjaśnił różnicę między working cow horse a cutting.
Cutting, okej.
Mhm.
No a tam pierwszy raz widziałem cutting i working cow horse, nie? A bardzo sobie, praktycznie mnie, mnie się podobał już reining bardzo dużo, a jeździłem reining już ile lat w ten czas, nie? Helmut mnie nauczył, nie? I, i w tych Stanach jeździłem te reiningowe konie, nie? Ale jak zobaczyłem to, powiem, chcę tylko to robić.
Mhm. Biedne cielaki.
<laughs> Tylko to robić, nic innego. No a byłem u tego gościa, on, on ma imię Todd Crawford, praktycznie to jest najlepszy cow horse'owy trener w Stanach. Jeden z takich bardzo, bardzo dobrych, nie? A on był taki pierwszy, co mnie nauczył. A dał mi możliwość jeździć takich koni, no.
Mhm. I tam startowałeś w zawodach, jako pierwsze zawody w Stanach?
Tam startowałem tylko w reiningowych zawodach, tylko w reiningowych zawodach, no.
W reiningowych.
Ja nie, jeszcze,
To z cuttingiem wróciłeś do Europy.
no tam tylko trenowałem z nimi ten cutting, trenowałem z nimi ten cow horse, przygotowałem konie do, dla nich, nie? Pomagałem tak, a patrzyłem, jak oni to robią, co tam robią, dlaczego to robią, nie? Pytałem się bez przerwy, o co to chodzi, nie? No.
Powiedz, a jest jakaś różnica między tym, jak tam jeżdżą kowboje w Kalifornii, a tym, co tutaj widzimy, jeśli w Europie?
Tak praktycznie już teraz, w niniejszy czas, w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego nie ma różnicy.
Już nie ma.
Już nie ma różnicy. W, ten, w tych latach dziewięćdziesiątych była duża różnica. Była duża różnica, ale też i
To czego takiego tam kluczowego nauczyłeś się w tej Kalifornii?
w tej, w tej Kalifornii praktycznie nauczysz więcej y, komunikacji z koniem. Więcej komunikacji z koniem. Jak to zrobić? Jak masz problemy z, z koniem takich, co zrobić? Jo, a że tych koni tam było bardzo dużo.
Mhm.
On tam miał, mhm. ten Crawford, on miał trzydzieści koni w trening. Każdy był komplet inny.
Mhm. Był jakiś szczególny koń w twoim życiu?
Był taki szczególny koń, ja go nie kupiłem, ale bardzo żaluję, że tego nie zrobiłem. Byłem u jednego trenera potem później w Oklahomie, Oklahoma, jak jest Oklahoma, Ardmore, a tam blisko Ardmore. A tam e, u, u niego pracowałem też zawsze przez zimę, byłem zawsze sześć miesięcy, nie było możliwe dłuższy czas, bo oni ci nie dali wizę, nie?
Tak, tak, tak.
Tylko na sześć miesięcy, a po sześć miesięcy wracałem z powrotem, a potem e, przyjechałem z powrotem do, do Stanów, nie?
Mhm.
No a tam byłem u tego gościa, tam trenowałem, a on mi dał takiego dwuletniego konika, takiego painting, paint, paint horse, a mówi: Tom, kurwa, zrób z tym coś, kurwa, to jest koń, koń jest niemożliwy, ja jeździć nie będę, musisz coś z tym zrobić, bo zastrzelę.
Co chcesz?
No tak powoli zaczął uczyć. No a już miałem dużo doświadczenia z komunikacji z końmi i z horsemanship, że ja spotkałem w ten czas jednego gościa, on ma imię Reinhard, a to jest praktycznie człowiek, co Zaczął komunikację z końmi jako, jako pierwszy. To jeszcze w ogóle nie było Pareliho, nie było Monty Robertsa, on, on był.
Mhm. Greyhound. Mhm.
Rayhound był pierwszy komunikator z końmi w ogóle w Stanach. No, jest z najlepszych, najlepszych. No a miałem szczęście z nim, nie? <clears throat> Tylko taki, taki byłem, w Ardmore było takie duże show, a oni, oni tam robili takie pokazy, a takie szkolenie. A tak tam miałem tego szkolenia z tym Rayhoundem. A potem próbowałem tego Paint Horse'a to samo, a nauczyłem bardzo fajnie, już nie był niebezpieczny, już był fajny, już, już fajnie chodzi, nie, już, już jeździłem na zewnątrz z nim, już galopowałem, nie, a już nauczyłem stopów, aerobacków i spiny, a wszystko. A jeździłem od trzy cztery miesiące, po czterech miesiącach patrzy na mnie ten gość, u niego wraca, mówi, to jest ten koń? No, jest.
Nie wierzę. Mhm. I co?
Popatrz, pokaż jak stopuję. Jadę, stop tam zrobiłem długi, nie, spin, rollback, szybkie kola, zmiany lotne w X. Dawaj tego konia, już na nim jeździć nie będziesz.
Naprawdę?
A no. Wygrał z nim futuryty Paintów w Stanach, Oklahoma City, a sprzedał go za ogromne pieniądze do Francji.
Mhm. Mhm. Nie dał tobie możliwości?
Nie, nie.
Nie. Czyli to był taki koń, który gdzieś tam zapadł tobie w sercu głęboko.
On był mój pierwszy taki najlepszy. Taki bardzo dobry koń, bardzo dobry koń. O. A taki spotka się raz za życie, takich bardzo dobrych.
No tak.